Hejka kochani, ja jestem Ola i zapraszam Was na mój odcinek Toki Boki. Ten odcinek będzie o tym, jak zwiedzamy dom bo chcemy kupić dom i będziemy go zwiedzać i decydować się, czy go kupujemy, czy nie. No to ja już nie przedłużam, tylko zaczynam historyjkę. Ale się wyspałam. Ubiorę okulary i zostawiam opaskę tutaj. Dzisiaj mówimy dziewczynom o tym, że planujemy kupić dom. I się trochę boję im tego mówić, bo nie wiem, jak zareagują. Czy zareagują, jej, ale super, że kupujemy dom. Czy zareagują, nie, mamo, przecież ja chcę mieszkać tutaj, nie chcę nigdzie się wybierać. Boję się tego, naprawdę się tego boję. Budzę Mateusza. Mateusz! Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Dzieje się to, że musimy powiedzieć dziewczynom o tym, że chcemy kupić dom. A no tak. Więc teraz przebieraj się. W co ja mam się ubrać? W coś najwygodniejszego, co masz, a ty masz dziwne ubrania. Ja ubieram to. Czemu mówisz, że mam dziwne ubrania? Nie wiadomo, co ty w tej szafie skrywasz. Przepraszam, co twoja opaska robi w twoich rzeczach? Co moja opaska robi w twoich rzeczach? Nie wiem. Ubiorę to. No to ubierz to. Od razu chyba mamy to spotkanie, nie wiem. Zdążymy zjeść śniadanie? Nie wiem, dziewczynom może po tym, bo od razu się rano ubieramy. No racja, racja. Wszystko weźmiemy w mojej torebce. Bierzemy też twój portfel, bierzemy dwa portfele, a może tylko twój? Nie, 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 nie mój, nie chcę płacić. Ech, ja idę pooglądać telewizję, bo chyba są skoki narciarskie, o ile się nie mylę. Proszę, żeby były, żeby były. Tak, są! Nie wytrzymam. On i te jego skoki narciarskie. Idę budzić dziewczyny. Boże, jak one zareagują, nie ma bladego, ale to bladego pojęcia. Idę na drugie piętro. Jestem. Najpierw Kasia. 3, 4. Kasia, wstawaj.
Czemu mnie budzisz? No bo jest jedna sprawa. Jaka sprawa znowu? Taka, że planujemy kupić dom i teraz właśnie będziemy się do niego wybierać. Pani będzie nas oprowadzała. <gasps> Tak, będziemy się przeprowadzać! Tak, tak, tak! Jak ja chciałam się przeprowadzać! Jezu, jak? Co ja mogę się ubrać? W coś ładnego, coś ładnego, coś schludnego, nie wiem co, no ale może coś. To się ubiorę. Ale czad, Jejusiu! O Boziuniu, tak! Szybko tylko perfumy. Muszę się pomalować. A to tam trudno, nie będę się malowała. Błyszczyk, bronzer, krem. Nie, nie chcę tam. A dobra, już się poperfumowałam. Ale czad! Idź do windy. Już idę! Okej, tam dobrze poszło. Teraz Zoja. Dasz radę, dasz radę, dasz radę. Zoja, wstawaj! Co mamo chcesz? No bo jakby będziemy się przeprowadzać. Planujemy kupić dom. Cieszysz się czy nie? Tak, ja zawsze chciałam, ja zawsze chciałam! Jest, tak, tak! Zawsze chciałam. Tak, oh baby, oh crazy, oh jest. Ubieram opaskę. Szybko się w coś ubrać, szybko się w coś ubrać, ale ja nie mam bladego pojęcia, w co ja się mogę ubrać, a w to się ubiorę? Szybko, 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 szybko. Dobrze, już. To idź do windy. Aaaa! Jeszcze? Teraz Majunia, to ja ją tylko wezmę tutaj. Ona nie będzie reagowała tak jak dziewczyny. Teraz Sara, ostatnia, ostatnia. Może nie będzie źle, może nie będzie źle. 3, 4. Sara, wstawaj! A, co się stało? Jakby kupujemy dom i będziemy się przeprowadzać. No nie wiemy jeszcze, czy chcemy kupić, ale będziemy teraz iść do tego domu i zobaczymy, czy nam się będzie podobał. Tak, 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 zawsze się chciałam przeprowadzać, tak! Jest ekstra, tak, tak, przesuń się, mamo. Szybko się w coś ubrać, szybko się w coś ubrać, ale nie mam bladego pojęcia, w co ja się mogę ubrać. A nie, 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 nie. Szybko, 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 szybko. To wezmę, bo to jest całkiem spoko i w to się mogę ubrać. No, weź to. To się mogę ubrać, to jest bardzo ładne. Opaska, dobrze, mamo, mamo, już. Idzie do windy. Jest!
I nadchodzę ja! Dziewczyny dobrze zareagowały na przeprowadzkę. Na szczęście, bo były jęki, piski. Nie, mamo, nie! Majunie nakarmię. I można iść. Ale ja też się bardzo jaram tym nowym domem, co będzie. Nie mogę się po prostu doczekać. Okej. Jesteście wszystkie? Jesteśmy! To jedziemy na dół. Chodźmy. Aj. Ubierzcie kurtki. Jest jeszcze tak zimno, że musimy ubierać kurtki. No jest jeszcze tak zimno, jest. Ech. Teraz ja ubiorę kurtkę. Mateusz! Co? Co się dzieje? Co się dzieje? Kurtkę ubieraj już, chodź, idziemy do tego nowego domu. Każdy się cieszy, że idzie do tego nowego domu. Jeszcze jak! Bardzo się cieszymy. To wszyscy chodźcie, ruszamy, ruszamy, chodźcie. O, tylko Majunie do wózka. Chodźmy. Mateusz, nieś je, one się będą wlekły. Nie będziemy się wlec. Chodźcie. Idziemy do tego nowego domu. Jeju, tak się cieszę, tak się cieszę, tak się cieszę. Spokojnie. Chodźmy do tego domu, potem ocenicie, jak będzie wyglądał. Chodźmy. Jesteśmy. Wchodźcie. O, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. My, bo pani miała nas oprowadzać chyba. Tak, tak, tak. To wchodźcie, wchodźcie. Idziemy. To tak, oprowadzimy was po domu. Tutaj mamy piękną huśtawkę, takie leżaki. Tutaj też jest bardzo ładna, no nie wiem, jak to nazwać. Tutaj mamy zjeżdżalnię dla dziewczynek. Tutaj proszę, tutaj wchodzimy, proszę bardzo. Tak, tu się da wejść. Tu można siedzieć, stać, wszystko, co się chce. Tu mamy taką malutką fontannę. Tu na przykład do bawienia się, no, piaskownicy. O, tu mamy grilla.
Tutaj mamy kwiatka, piękny kwiatek, piękny kwiatek. Kolejny kwiatuszek. I tutaj już wchodzimy do przedpokoju. Dokładnie, tutaj można sobie dać różne rzeczy. Tu macie Państwo na kurtki i różne rzeczy tego typu. Tutaj są szuflady różne. Tutaj mamy piękny obraz, lampę. Wszystko jest piękne. O, i dywan piękny. Chodźcie, chodźcie, chodźcie dalej, chodźcie dalej. O, tutaj piękny obraz jeszcze, piękne ściany. Wszystko jest walissimo. Tak, więc chodźmy, chodźmy. O, tu przechodzimy do kuchni. Kuchnia ma ciemne meble, ale jest bardzo, ale to bardzo ładna. Dobrze, więc w takim razie chodźmy dalej. O, tutaj mamy takie jedzenie. Tutaj kolejna taka huśtawka, co była w tym ogródku. Tutaj mamy takiego leżak jakby. Tu jest jakaś taka komódka, nie wiem, jak to nazwać. Tu mamy jadalnię, tutaj się je. A tu mamy po prostu telewizor, taki mały salon. Tutaj piękny też jest obrazek. A, dobrze. Chodźmy, chodźmy. Chodźmy teraz na drugie piętro. Chodźcie wszyscy na drugie piętro. Jesteśmy. Proszę wyjść. Więc tak. Tutaj mamy pokój. Niech zerknę. Jakiejś Zoi. Mamy tutaj Zoję? A! Jaki ładny! To super, że ci się podoba. Chodźcie. Ale ładny, jeju, to jest mój pokój! Nie mogę w to uwierzyć. Jeju, moje łóżko, moje wszystko, stoliczek, wszystko mam. Ale czas ja już stąd nie wychodzę, mamo, musisz kupić ten dom. No, musimy najpierw zobaczyć całość, Zoja. Jeju, ten pokój jest piękny, ten pokój jest piękny. Super, że ci się podoba. Nie, tato, nie trzymaj mnie, ja już stąd nie wychodzę. Zoja, musisz. Musimy pozwiedzać wszystkie pokoje. Więc proszę, idźcie. Tutaj mamy tak, kwiatki, lampę, kwiatki, dywan, no niepotrzebne, takie tam rzeczy. Tu przechodzimy do sypialni rodziców Mateusza i Wiktorii, z tego co widzę. <gasps> Ale ładnie, moja toaletka. Mateusz, tutaj masz swoje miejsce do pracowania. Lustro, piękna szafa, lampy, wszystko jest piękne, dywan, łóżko, wow! Jakie jest to miękkie łóżko? Bardzo, ale to bardzo miękkie. Chwila, ja też muszę zobaczyć, czy jest miękkie, czy nie. O, ale mięciutkie. Czyli Państwu się podoba? Jeszcze jak nam się podoba. To subcie, przechodzimy następnego pokoju. Więc tak, tu mamy pokój Mai, z tego co tu widzę. O, a dla malutkiej pokoik, ale ładny. Dla ciebie, Maja. Ale ładnie sobie śpi. Ona już to łóżeczko polubiła. A, dobrze. To niech pani ją tutaj da teraz. Do łóżka. Przechodzimy do łazienki. Łazienka jest mała, ale jest. Proszę bardzo, wszystko kibelek, różowy kibelek i wanna różowa też. Może być różowa. No. Tak luzowa i luzowa. To subcie. Bo po prostu jeden nasz... Nie pytajcie, dlaczego to jest różowe. Nie będziemy. Więc teraz chodźcie wszyscy do następnego pokoju. To jest pokój, zerkniemy tutaj Sary. <gasps> Mój pokój? Nie no, nie mogę w to uwierzyć, to jest mój pokoik! Jeju, jakie piękne drabinki, wszystko, ja mam tutaj pieska, lampki, wszystko jest piękne! Jaka ładna ściana z kwiatkami! Odsuń się z mojego pięknego dywanu, ale ładnie tutaj. Super, że ci się podoba. Teraz chodźmy może do windy na trzecie piętro. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Na trzecie piętro chodźcie. Jesteśmy. Tutaj proszę, proszę tutaj.
Tutaj jest pokój, niech no zerknę. Kasi. Jakiejś Kasi. To ja jestem Kasia, proszę panią, ale ten pokój jest piękny. Piękne łóżko, moja toaletka, moje biurko. Ale miękka kanapa, tutaj wszystko, szafka, ale ładna szafa. Jeju, zasłony. Jest ekstra. Lampki, wszystko jest ekstra. Mamo, kupujcie ten dom. Zobaczymy. Chodźcie. Jeszcze ostatnie pomieszczenie zostało do zwiedzenia. A, tutaj mamy prysznic po basenie. Jakby to ktoś się chciał wyprysznicować. A tutaj mamy po prostu basen z leżakami. A, dobrze. To przedyskutujemy to tutaj, czy chcą Państwo kupić. Dobrze. To chodźcie. Dziewczyny. No. A co jak rodzice się nie zgodzą, żeby kupić ten dom? Nie wiem, no to wtedy musimy coś zrobić. Ale co? Ten pokój jest przepiękny. A widziałaś nasze? No nie wiem, musimy coś zrobić, a jak rodzice się nie zgodzą? To zostaniemy tutaj, weźmiemy jakieś tylko piżamki i jakieś inne ubrania. No i najpotrzebniejsze rzeczy do przeżycia i będziemy sobie tutaj same mieszkały. Dobry pomysł. Czyli państwo chcą kupić? Tak, chcemy. Dobrze, to ja przyniosę dokumenty do kupna mieszkania. Proszę poczekać. Okej, mam te dokumenty. Proszę podpisać. Kto podpisuje? Ja mogę podpisać, tylko potrzymaj, Mateusz. Musi być twój podpis, Mateusz. No. No i mój, proszę. Subcio, to jakby mieszkanie jest już państwa. Ja tylko już pójdę sobie. Do widzenia, do widzenia. No i co teraz? No teraz chyba idziemy po dzieci. Dziewczyny.
No co, tato, co, mamo? Kupiliśmy dom. Ale super! Tylko dziewczyny. No. Bo pani nas nie oprowadziła po piętrze numer 0. Chodźmy zobaczyć, co tam jest. No okej. Gra jakaś muzyka. Chodźcie. Wchodzimy, wchodzimy. <gasps> Ej, chodźcie zobaczyć. <gasps> To jest jakiś pokój zabaw. Tańczymy! Jupi! Hurra! Po co nam jakiś pokój zabaw? No nie wiem. Ale dobrze, że jest. Będzie, jak będziemy się chcieli w coś bawić, czy coś takiego. No, chodźmy. Dziewczyny, nie tańczcie. Idziemy na pierwsze piętro. Jesteśmy, chodźcie. Na, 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 na. Chodźcie, chodźcie. Okej, kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Serdecznie Was zapraszam na odcinek, w którym moja rodzinka będzie się pakowała. Żeby oczywiście być w tym domu, będą się przeprowadzać i pakować. To by było na tyle. Dziękuję. Pa!